Kolejna wyjątkowa wołowina w ofercie Auto Import Nieporęt, tym razem S osiemdziesiąt pierwszej generacji, ostatni wypust, tak zwany Graphite Edition, dwa tysiące piąty rok, nieśmiertelne dwa cztery, benzyna, pięć cylindrów, sto czterdzieści koni. Tutaj skrzynia manualna, egzemplarz z bardzo niskim przebiegiem, zaledwie sto siedemdziesiąt trzy tysiące kilometrów. Zakupiony od starszego pana, drugi właściciel od nowości, posiadał to auto od dwa tysiące dziewiątego roku, także szmat czasu. Egzemplarz bezwypadkowy, cały w oryginale. Żaden element nie był powtórnie lakierowany. Tutaj macie hak holowniczy, śmieszną taką zaślepkę. Auto naprawdę w nienagannym stanie, wręcz idealnym stanie. No to zaraz do tego przejdziemy. Graphite Edition, tutaj mamy właśnie te zarezerwowane dla tej wersji alufelgi siedemnastocalowe. Wnętrze czarna skóra. Mamy mocne słońce. Fotel kierowcy jak nowy, zero praktycznie uszkodzeń. Generalnie samochód jest naprawdę pedantycznie zadbany. Przebieg jest dokładnie sto siedemdziesiąt trzy tysiące dwieście kilometrów. Klimatronik dwustrefowy. Gałka zmiany biegów w ogóle nie wytarta, nawet nie ma żadnego zużycia. Eee, klimatronik dwustrefowy, podgrzewane przednie fotele. Kierownica, tak jak widzicie, w idealnym stanie. Tempomat. No taka wersja raczej podstawowa, tak? Nie, nie jakaś tam mega wyposażona, ale tutaj liczy się stan, a nie wersja wyposażenia. Znaleźć taki egzemplarz to naprawdę rzadkość. Zobaczcie, jak wygląda silnik. Tutaj nic w tym aucie nie było myte, szykowane auto, tak jak zjechało z lawety, tak wygląda. Tak naprawdę było opłukane z zewnątrz, nawet nie było auto odkurzane w środku. Stan jest naprawdę perfekcyjny. Tutaj zobaczcie kolektor wydechowy. Robię zbliżenie. No, kolektor jak nowy, tak? Żadnych przebarwień. Naprawdę samochód jest w rewelacyjnym stanie. Rozrząd wymieniony przy stu pięćdziesięciu siedmiu tysiącach w dwa tysiące osiemnastym roku w listopadzie, ale o tym jeszcze później. Oryginalny rozrząd założony wolwowski. Tradycyjnie do auta już u nas drugi komplet kół. Felgi stalowe, opony zimowe bardzo ładne, jak nowe. Do tego mamy oryginalne kołpaki. Felga szesnastocalowa, stalowa, ładna, nie, nie skorodowana.
No, stan samochodu jest naprawdę rewelacyjny. Pan, od którego kupowaliśmy to auto, to mówię, tak jak mówiłem wcześniej, starszy pan, czyli tak jak wszyscy mówią w dowcipach, że auto sprowadzone od starszego pana, jeździł tylko do kościoła. Ale zaraz wam pokażę, jaką prowadził dokumentację tego samochodu, bo to jest najciekawsze. Tutaj jeszcze fajne wyposażenie samochodu dodatkowe. Młotek do wybijania szyb w razie jakiegoś wypadku innego, innego uczestnika drogi i zmyślny kosz na śmieci. Dobra, przechodzimy do dokumentacji. Książka serwisowa prezentuje się następująco. Tak jak widzicie, przeglądy robione co roku. A nawet, no nie, co roku, to mamy jedenasty, dwunasty rok, trzynasty rok. Nawet mamy napisane, jaki olej zero W trzydzieści. Tutaj raz był jakiś zalany pięć W trzydzieści, ale generalnie powinien być zalany zero W trzydzieści. I tutaj macie już od dwunastego roku zalewany zero W trzydzieści. czternasty, piętnasty rok, szesnasty, siedemnasty, osiemnasty. Tutaj w osiemnastym macie właśnie wymieniony kompletny rozrząd z pompą wody. Ostatni serwis w aucie wykonany we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego przy stu sześćdziesięciu siedmiu. Aktualnie samochód ma przejechane sto siedemdziesiąt trzy tysiące, także oleju jak najbardziej nie trzeba na razie wymieniać, chyba że we wrześniu, że jak minie rok. No i co, o co chodzi tutaj z tą dodatkową dokumentacją, którą prowadził Szwed? E, oczywiście mamy komplet kluczy, o tym już nie wspominam, zawsze jest to opisane w ogłoszeniu. E, to jest właśnie dodatkowa historia samochodu, którą prowadził e, Szwed. E, notował sobie każde tankowanie samochodu, ilość zatankowanego paliwa oraz kwotę, e, jaka była na stacji. E, mamy tutaj kilometry przy, przy tankowaniu, jakie były wykonywane. No, dokumentacja naprawdę stworzona pedantycznie, bym powiedział perfekcyjnie. Pierwszy raz tak naprawdę mamy coś takiego, taki roadbook. Bardzo fajna sprawa. Jak ktoś lubi się pochwalić sąsiadom właśnie, jaką ma dokumentację do samochodu, no to myślę, że, że lepszej dokumentacji na przebieg samochodu nie ma. No wiadomo, no znajdą się pewnie jacyś yy, jakieś osoby, które powiedzą, że można sobie to wszystko wypełnić. Pewnie, że tak, wszystko można wypełnić, wszystko można podpisać, podpieczętować. To nie o to chodzi. To mówię, macie auto ze Szwecji, sprawdzacie sobie wszystko po numerach rejestracyjnych. To jest dodatkowy tak naprawdę bonus, tak? Dodatkowy bonus do samochodu, że mamy tak prowadzoną dokumentację, a nie inaczej. W Polsce, jeżeli chodzi o dokumentację serwisową, jest różnie. Znamy z doświadczenia samochody, które czasami przyjmujemy w rozliczeniu te, które my żeśmy sprzedali i dokumentacja była prowadzona do momentu tak naprawdę zakupu tego auta.
w Polsce. Czyli była dokumentacja tylko serwisowa z zagranicy, a w Polsce naprawdę rzadko się zdarza, żeby ktoś dalej kontynuował pieczołowicie zbieranie dokumentacji serwisowej samochodu. No albo po prostu tego auta nie serwisuje, tylko wsiada i jeździ, tak? Ten egzemplarz jest takim samochodem, w którego możemy wsiąść i przejechać, nie wiem, ogromną trasę i na pewno nic z tym samochodem się nie stanie. Auto sprawdzone u naszego mechanika, ale tak naprawdę nie było co sprawdzać, wgrane tylko polskie menu. Samochód jest w stanie idealnym, technicznym, wizualnym. Żadnych tak naprawdę odprysków na masce, jakieś tam niewielkie tutaj mamy na zderzaku zrobioną zaprawkę. Lampy przednie, halogeny jak nowe. Tutaj nie ma żadnego, żadnych odbitek, żadnych, nie wiem, zmatowień. To pokazuje, że naprawdę samochód jest w rewelacyjnym stanie. Tak jak już mówiłem, w oryginalnym lakierze. Cena tego auta nie będzie niska. Nie będzie niska ze względu na historię i ze względu na stan tego auta. I ze względu na wysoką cenę zakupu, którą my musieliśmy niestety dokonać. Takich aut nie kupujemy tanio, nie kupujemy okazyjnie, tylko kupujemy dlatego, że są w świetnym stanie technicznym i wizualnym. Za to auto będziemy chcieli około dwudziestu dwóch tysięcy już na gotowo po opłatach. No i myślę, że klient znajdzie się szybko. Także kolejna wołowina wjeżdża do oferty Auto Import Nieporęt, kolejna wyjątkowa, która raczej szybko się nie powtórzy. Także zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, na Instagramie i na YouTubie. Pozdrawiam. Zobaczymy Volvo od spodu. Volvo od dziadka. Przypominam, jeden właściciel od dwa tysiące dziewiątego roku. Także szmat czasu. Auto w nienagannym stanie technicznym. Od spodu widzicie zero korozji. Był zabezpieczany. Stan wzorowy. Zero wycieków. Tak to się prezentuje. Od silniku to nie będzie wycieków na pewno. Auto przez nas sprawdzone, naprawdę wyjątkowy egzemplarz. Wkrótce w ofercie.